Witam Was, kochani, bardzo serdecznie i chciałabym jeszcze kawałeczek czasu, żebyście mi poświęcili troszeczkę uwagi. Chciałam zapytać, przede wszystkim chciałam się wytłumaczyć z tego, że na Instagramie próbowałam umieścić wczoraj filmik Energetykę Dnia. Zaowocowało to tylko tym, że mój syn napisał do mnie: mamuś, ładnie nagrałaś ten filmik na Instagramie. No to warto było, <laughs> ale 5 razy go zamieszczałam, ze 3 razy się ukazał, pewnie wtedy już on chyba jeszcze jako rolka jako wyszedł, tego to ja już w ogóle nie rozumiem. I pewnie pojawiły się serduszka, czy jakieś wiadomości od Was, a tu filmiku nie ma, jest inny. Ja niczego nie kasowałam, natomiast skasowałam tą opcję, czekajcie, bo były 3 te filmy i musiałam po prostu je wyczyścić, nawet nie wiem, który się załadował, bo napis energia którego dnia umiem już robić, ale też mniej więcej wyszło tak zwanie chyba nie tak, jak miało wyjść. Coś tam jednak, na razie te filmiki wiem, że wyszły za długie, staram się je skrócić. Najpierw załadowałam je wszystkie już na YouTube, teraz staram się, bo ponieważ nie wykasowałam, mądra głowa, już się robi coraz mądrzejsza i staram się tak jakby te filmiki odobejrzeć i wszystkie zbędne słowa i dygresje wyciąć, żeby później można było to troszeczkę przejść bardziej dynamicznie i żeby tak trochę odskubać to z bezbędnych emocji i moich reakcji w zasadzie, które widzicie wtedy, kiedy ja robię to czytanie. Moją intencją tych czytań jest tak, że robię je troszeczkę wcześniej, bo życie też mnie czegoś uczy. Ja lubiłam zawsze świeże bułki i o 6 rano pamiętam, jak robiłam czytania na dany dzień. Niemniej jednak jest to teraz w moim życiu tak jakby niemożliwe. Więc założyłam sobie intencjonalnie, ponieważ jest to też czas w tym miesiącu, kiedy w każdej chwili może coś się zadziać jeszcze z moimi zębami. Mam założone tam bardzo jakieś nowoczesne super hiperterapię. I nawet pani profesor powiedziała, że jeżeli coś będzie się działo, to proszę tak zwanie dzwonić, pani Agnieszko, tutaj podadzą i ewentualnie ja będę w innym budynku wtedy zajęcia miała, więc generalnie panią przyjmę. I nie, żeby była taka jakaś po prostu opcja. To jest bardzo fajne teraz, ponieważ jest RODO, więc nie mówi się po nazwisku, a po imieniu się zwraca do kogoś też, tak? Czyli właśnie pani taka, pani taka i imię też, tak? O. To tak jakby zauważyłam właśnie w szpitalu, bo to w szpitalu chodzę tam do pani profesor, do studentów. No dobrze, nieważne, już się nie tłumaczę z tego, jestem cały czas i nie umówiłam się też tak jakby, bo mam skierowanie do chirurga, więc też zobaczymy, nie wiem, a nie chciałabym tak zwanie przerywać, tylko już kontynuować tą energetykę dnia, bo to też trzeba nabierać pewnej wprawy, pewnej takiego percepcji, takiego ułożenia się, lepiej lub gorzej. Staram się tylko, żeby filmiki się różniły, tak jakby, że można było jakoś tak wiedzieć, aha, to jest inny dzień, tak, już. Natomiast miałabym pod tym względem jedno... Boże, kochany, przepraszam, gołębie. Nie proszę nie gości, ale nie mogę im wody odmówić, bo one po wodę tu przychodzą też. Cóż się w związku z tym dzieje? Mam Pytanie do Was, o której godzinie chcecie, żeby filmiki się ukazywały? Bo to jest bardzo ważne. Tak zwanie, nie bez kozery też tak, ja mówię, przecież wiem sama też tak, że to nie jestem jedna wielka gwiazda tu na internecie i robię czytanie energii dnia, tak? Sama oglądam, przyznam się szczerze i uczciwie, właśnie energetykę pani Joanny, oglądam energetykę też, chociaż nie zawsze, też pani Magdaleny Rutkowskiej Odero. Ona robi tą energetykę właśnie dość późno i to jest bardzo fajne, tak? I lubię spojrzeć, tak zwanie, w ogóle tak zwanie, lubię ogromne ciepło, tak jakby tej osoby też, tak, no nie wiem jak tak użyć, żeby tak powiedzieć jakby pięknie. Panią Joannę zwykle oglądam samego rana też, tak, tam jest króciutko, szybciutko, sobie kawusie, jak <laughs> już jestem po modlitwie, albo czasami, chociaż tam tak mówię, nie chcę się rozgadywać w tym kierunku, ale oczywiście, że oglądam, myślę, że wy też oglądacie. Natomiast tak zwanie mogę, ja publikuję jak już zawieźć, bo tak samo wyszło, o godzinie 19, tak? Jeden dzień chyba wyszło wcześniej, od 3 czytania, czy 4 raptem zrobiła, tak? Już. Wyszło o mniej więcej 19, jeden dałam o 17, bo wiedziałam, tak zwanie już zębem miałam, wiecie, to cała energia była we mnie. I po prostu puściłam wcześniej, bo myślę, albo zasnę, albo zapomnę, będę zupełnie w innej przestrzeni. I tak to się zadziała. Chciałam też mieć swój czas na modlitwę, tak przecież właśnie. Także tak to jest. Raczej nie wcześniej też, tak? A może trochę wcześniej, nie wiem. Podajcie preferowane godziny, tak jak Wam pasowało, bo wtedy, kiedy Wy czujecie, że już ta energia już jest taka ułożona w to, żeby ją właśnie po prostu przyjąć, tak? O. Na pewno wiem, że nie powinnam układać tak jakby, nie wiem, kilku dni po kolei zawczasu. Ono musi się pojawiać właśnie dzień wcześniej, wieczorem najlepiej, popołudniem bardzo późnym, czy późnym popołudniem, tak żeby nie zabierać czasu i nie powodować, że będziecie żyć w przyszłości i nie zabierać czasu dnia dzisiejszego, tak? Czyli to jest tak, kiedy już dzień cichnie, już wszystkie energie troszkę się układają, co było do przeżycia, przeżyło się, bo się wcześniej też tak jakby z tym ułożyło. Natomiast nie chciałam, żeby, bo to nie jest fajne, jeżeli my wybiegamy przyszłość i tam już żyjemy, to znaczy, że pewne rzeczy już się tak zwanie odfajkowały, tak? O, mam na to jak zwykle na wszystko swoją własną filozofię i w ogóle, więc proszę bardzo Was o ten po prostu jakby research. Zawsze też mówię tak, że ja akurat te czytania, będą inne czytania, te, które były, one zawsze będą drogowskazy. Właśnie zastanawiam się, czy drogowskazów 2 razy w miesiącu nie robić. I dobry znak oczywiście też będzie. Natomiast bardzo chciałabym No w zasadzie nie, co jeszcze do końca bym chciała. W jakiś sposób fajny ułożyć się z tym, żeby to było rzeczywiście pożyteczne, żeby nie było wrzuceniem filmiku na YouTube, tak? Mam nadzieję docelowo, że będę się mieściła w 10 minutach, około 10 minut. Tyle ja potrzebuję, tak jakby na to, żeby znowu nie wejść tak jakby w tą opcję, że szybko, szybko albo mało, mało, bo chciałam tam odczytać też dla siebie. Zawsze mówię, że ja na YouTubie robię wszystko to, czego ja też korzystam. Nie robię niczego, co by było filmem na YouTube, ja nie zakładam życia z YouTube'a, tak? O. I jakiś tak jakby, no chciałam, żeby się kanał rozwijał, bo każdy chce, natomiast nie za wszelką cenę i mimo wszystko. Także tak to się po prostu tutaj dzieje. Dajcie znać, kiedy wasz dzień tak jakby zaczyna już powoli się, tak wchodzi w fazę usypiania, spokoju i kiedy dobrze by było tak jakby przygotować się na ten dzień następny, tak jak przygotowujemy ubrania, prasujemy sobie, tak, czy też szykujemy sobie to, w co ubierzemy się do pracy, do wyjścia do świata, poza tą cichą, spokojną i mam nadzieję kojącą przestrzeń waszych domów. Bo ponieważ też jakby jest ułożone, ja bym też nie chciała się wciskać w paradę też tak jakby innym i bardzo chciałabym, żeby to było tak, kiedy macie już w czym jesteście ułożeni, gdzie kogo, co tam jeszcze oglądacie, robicie, czy jakiś serial, która ta opcja by się Wam wpisała. Tutaj nie ma tysięcy widzów na tym kanale, natomiast część osób tak zwanie zapomniało, jeszcze nie dotarło do nich to, że ja jeszcze nagrywam, także <laughs> wróciłam po odpoczynku noworocznym, także dajcie mi tak jakby ten znak, to jest do mnie. I czy w jakiś tam sposób, ponieważ te filmiki, kiedy ja już je tak zwanie ułożę, mogę też zamieszczać na tym Instagramie, chociaż męczy mnie te wpisywanie tych tagów i to wszystko takie, no nie wiem, ale jest fajne, tak? <laughs> No ale zobaczymy, bo ja sobie nie radzę dosłownie. Ja wiecie, jak z technologią, z techniką, dużo się zmieniło w tych opcjach właśnie i jestem bardzo daleko do tyłu. Ja i stara, i nowa szafa. <laughs> Aczkolwiek tak sobie powiedzieć, Boże, gdzie patrzeć, to się nie domyka lekutko, tak? Ale dzięki Bogu podomykałam w ogóle. Także kłaniam Wam się pięknie, życzę wszystkiego dobrego. Powoli będę się układała właśnie z czytaniami, już będę się szykowała raczej do dobrego znaku. I zobaczymy, czy będę rozbijała je chyba na pojedyncze. Zobaczymy, żeby wszystko w jeden dzień nie robić. Chociaż bardzo się staram i lubię tak. Natomiast mam swój system, będę wyciągała po prostu karteczkę, czy dzisiaj mogę, czy nie mogę. Czy raczej nie powinnam w tym dniu latanego znaku robić. Zobaczymy, jak to wyjdzie. I obiecuję, że przygotowuję się cały czas tak jakby do tych live'ów, to jest dla mnie priorytet. Chciałabym ten, jeszcze raz powtarzam, test na żywo przeprowadzić, zobaczyć, jak ja w komórce będę widziała te uwagi, komentarze, czat na żywo i co będzie się działo, bo być może będę musiała laptop otwierać na live'ie, o tym to jestem chyba przekonana, bo tutaj, chociaż nie spodziewam się na początku wielkiego nawału i tak mi <laughs> napiszę Wam trochę wcześniej, ale Chciałam, żeby było spokojnie, <laughs> tak? I zobaczymy, jak to się po prostu tak zwanie ułoży. Postaram się uprzedzić, tak, wybrać godzinę taką na testy, po prostu na testy, nie wiem, ile będą trwały, nie wiem, czy ja nie rozłączę czegoś przy okazji naciskając, chcąc zobaczyć w ogóle, jak ten bo ten test mi jakby nie wychodził, no bo jak nie ma, nikogo nie widzi, to nie może nic napisać na tym czacie, <laughs> więc ja go nie widzę. Jak to tam się po prostu tak zwanie ma jedno do drugiego, będę potrzebować po prostu asysty, więc najpiękniej wychodziłoby mi to, żeby zrobić takie live w dzień. Wtedy w dzień poprosiłabym Magdę, żeby była obecna i ogarnęła czat, przeczytała mi coś, czy odpisała na laptopie. Natomiast oglądając tak jakby ten czat, natomiast po południu czymś będę musiała poprosić Dorotkę swoją. Myślę, że mi nie odmówi. Także tak by się to, kochani moi, działo. No i tyle. Nie chcę już Wam zabierać <laughs> więcej czasu. Więc wiecie, jestem taka gaduła. Ja wszędzie, gdzie nie zajdę, to powinno być przepraszam, gaduła jestem, tak? O. A jednocześnie to jest też taka opcja, że ja to uwielbiam. Uwielbiam zajść gdzieś z kimś zagadać, też tak lubię, jak mnie ktoś zagaduje, tak? No oczywiście w czasie pracy czy pod wieczór, kiedy jestem zmęczona, to tak nie jest. Natomiast kiedy ma się kontakt z żywym człowiekiem przy pracy wirtualnej, w pewnym momencie tak się robi. Dlatego tak zwanie dobre nowiny, pracuję też nad tym i w tym kierunku, co pocieszy też jak innych, którzy mówią, są wśród Was. Pani Ago, ja jeszcze na pewno liczę na to, że my się jeszcze zobaczymy na żywo, <laughs> tak? Także ja przyjadę Pani szukać, tak? O, także to już druga osoba, tak? Ona nie ogląda YouTube'a. I tutaj zobaczymy, ale to jeszcze chwila, jeszcze jakiś czas na pewno, może latem, może też tak jakby na jesień. Ja w ogóle lubię taką bardzo wczesną jesień, późne lato i bardzo wczesną jesień. Zobaczymy, kochani, co będzie. Na razie jestem tu i teraz w takiej opcji, w ten tydzień już jestem po pierwszej wizycie u stomatologa. Fantastyczne przeżycie, cudowna przygoda. Nagrałam ten dwugodzinny, chyba to będzie podcast po prostu. Filmik z różnymi innymi doświadczeniami, taki, żeby był taką pewną całością. A dopiero po półtorej godziny chyba opowiadam sam ten przykład, który jest tak jakby dniem właśnie tej wizyty i tego, co się działo przed wizytą i pięknego doświadczenia związanego z <laughs> byciem u stomatologa. W każdym bądź razie pierwszy raz w życiu, powiem Wam tylko, obyło się bez znieczulenia, a ja nawet znieczulenie brałam, kiedy było coś nie tak, bo mi sam ten podmuch od tego wiertła powodował po prostu ból głowy wszystkiego. To jest, wiecie, jakbyście coś, to jest taki ból, jak bierzecie coś za gorącego albo za zimnego, no to jest właśnie coś takiego. Także pierwsza raz byłam po prostu w dzikim szoku, tak? Jakiego anioła studentkę mi gdzieś tam z góry przypisano, jak ten nasz los nas zetknął, jaki Pan Bóg zrobił mi kawał, tak? A świętej pamięci Tadeusz Piotr Szewczyk, mój nauczyciel, mówił zawsze, oj, Pan Bóg to jest taki szutnik, tak?
Aczkolwiek nie pamiętam, co znaczy to słowo dosłownie, ale myślę, że taki żartowniś, taki dowcipniś, taki pokazujący pewne możliwości. Bardzo się to zdziwiłam, nawet potem pani profesor mówiła, czemu nie dać znieczulenia też, tak? A ja mówię, ja nie chciałam, tak? Już jak mi zdjęto te, to ja mówię, ja nie chciałam, tak? Ale 3 godziny przesiedziałam z rozdziawioną buzią i mało nie przysnęłam, byłam tak w błogim nastroju, energii, tak piękne, cudowne dłonie tej osoby, która po prostu to robiła. Ale o mały włos nie trafiłam na kogoś innego też, tak? I gdzieś tam na granicy takiego snu i ja mówiłam, Boże, tylko żeby nie to, nie ta osoba. No ale jak będzie, to trudno, przyjmę, tak? Bo coś dobrego z tego ma, skoro się wymodliłam. Ale no jeszcze <laughs> powiem, że nie miałam tak pięknego duchowego doświadczenia na fotelu stomatologicznym, aczkolwiek całą noc się o to modliłam, tak? O. Także jest, mam bardzo nowoczesną metodą zrobiony ząb. W każdej chwili telefon do pani profesor, gdyby coś się działo, taka nowoczesna metoda, za to trzeba było dopłacić. I potem za 3 miesiące mi to dopiero wyjmą na taką właściwą po prostu tak zwaną plombę. No, ale 18 idę znowu. I znowu jestem w takiej opcji, że nie wiem, nie mogę z nikim się ani umówić, ani ułożyć, ani zaplanować, że ja w tamtym momencie będę w stanie nagrać, dlatego że z tym moim zębem w każdej chwili może coś się stać. Ja w tej chwili też jestem na dość silnych po prostu jakby leku, bo może się przez pierwsze 2 tygodnie coś zadziać, tak? Zwłaszcza ten tydzień jest taki, ale już tylko 2, no ale zawsze około tygodnia może być tak, że tam ta terapia może się po prostu tak zwanie nie przyjąć, bo tutaj walczymy, bo jeszcze kawałek zęba żyje i to jest taka, no taka nowość, tak? Bo pani profesor nie zawsze mówi, jak będzie się coś działo, to przyjdź i będą mnie szukać i tyle. Myślę, że to przez tą po prostu tak zwanie terapię. No i tyle, kochani moi, co u mnie słychać. Dlatego to, że robię teraz tak jakby na zapas te czytania energetyki dnia, chcę się też intencjonalnie do tego ustawić, żeby to jednak w momencie, kiedy będziecie to oglądać, było tą świeżą bułką, chrupiącą, pachnącą i tym wszystkim, co najlepsze, <laughs> chociaż pieczywo dzisiaj to nie jest opcja. Z prawdziwej mąki, z prawdziwych dodatków, niech ktoś życzy na zakwasku, tak? Także tyle, kochani moi, zapraszam do usłyszenia, do zobaczenia. No i cóż, przytulam wszystkich z całego serca.